Jesteśmy w pałacu w Chrzęsnem, jednym z najstarszych i najbardziej znanych obiektów na terenie powiatu wołomińskiego. Wybudowane w roku 1635, położony w pięknym parku krajobrazowym, to jedyny przykład dworskiej architektury renesansowo-barokowej na terenie Mazowsza. Wśród licznych właścicieli majątku znalazły się rodziny Koskowskich i Karskich. Ich szczególne zamiłowanie do sztuki oraz rozległe kontakty towarzyskie sprawiły, że do Chrzęsnego zaczęli przybywać przedstawiciele inteligencji, artyści i ludzie kultury, a pałac stał się swoistym salonem artystycznym. Córki Wincentego Koskowskiego związały się z malarzami Miłoszem Kotarbińskim i Janem Maszyńskim. Zaprzyjaźniony z jednym, jak i z drugim, często przebywał w Chrzęsnem Władysław Podkowiński, malarz i rysownik, polski prekursor impresjonizmu, który swoimi pracami wyprzedził trendy epoki. Artysta spędzał tu letnie wakacje, odpoczywał, wzmacniał słabe zdrowie i tworzył. Nie spodziewał się jednak, że spotka tu kobietę, która tak mocno poruszy jego serce. Błogi spokój, piękne krajobrazy, możliwość beztroskiego tworzenia nie były dla Podkowińskiego codziennością.
Artysta odwiedził pałac po powrocie z Paryża, gdzie doświadczył głodu, zimna i choroby. Zmagał się z problemami zdrowotnymi i finansowymi. Wrócił jako wybitny impresjonista, ale dopiero po roku wystawiono jego obrazy. Tu, w Chrzęsnem, uwolniony od problemów codziennej egzystencji i bezpośrednich obowiązków, mógł bez przeszkód oddać się twórczości. Malował wtedy bardzo dużo. Natchnieniu sprzyjały piękne krajobrazy, niepowtarzalny klimat, a może rodzące się uczucia? Tu powstały zaliczone do najlepszych pejzaży artysty, m.in. Łubin w słońcu, Mokra wieś, Spotkanie, a także Sad w Chrzęsnem. Tu także pojawił się impuls do tworzenia dzieła, które przyniosło mu największą sławę.
Pobyt w Chrzęsnem, czas burzliwych przeżyć, spotkań i wydarzeń, które w dużej mierze zdominowały dalsze losy artysty. Miłość, która dodaje skrzydeł, a obrazom świeżości, światłości i blasku, niespełnione pragnienia, nieodwzajemnione uczucia, zawód, ból, rozczarowanie, rozpacz, granicząca z szaleństwem i desperackim poszukiwaniem śmierci. Najsłynniejszy obraz Podkowińskiego, Szał uniesień, uznawany za wyraz emocji po odrzuceniu nieszczęśliwej miłości. Kompozycja przedstawiająca nagą kobietę na wzburzonym, karym koniu, który staje dęba. Zwierzę ma rozszerzone chrapy, z pyska toczy się piana. Kobieta dosiada konia na oklep, obejmując go za szyję. Jej oczy są zamknięte, a rozwiane włosy splatają się z końską grzywą. Wystawa w Zachęcie, na której po raz pierwszy prezentowano dzieło, skupiła blisko 12 tysięcy oglądających. Obraz wzbudził zachwyt odbiorców i krytyków sztuki. Wydarzeniu towarzyszyła atmosfera pewnego skandalu z powodu bardzo śmiałej treści, ale także szokującego zachowania artysty, który pewnego ranka zniszczył swoje dzieło.
Motywy jego działania nie są powszechnie znane, lecz można przypuszczać, że decyzja artysty była spowodowana nieodwzajemnioną miłością do sportretowanej kobiety. Czy była to Ewa Kotarbińska? Historia obrazu i legendy towarzyszące jego powstaniu pokazują siłę oddziaływania sztuki, która jeszcze dziś budzi emocje i jest tematem twórczych dyskusji i badań. Do dziś pałac w Chrzęsnem oraz jego historia budzą emocje. Odrestaurowane budynki, urokliwy park tworzą wyjątkowy klimat, pobudzają wyobraźnię i z pewnością skłaniają do odwiedzenia tego miejsca. Może warto przejść alejkami parkowymi i poczuć atmosferę czasów, kiedy powstawały wielkie dzieła malarskie i rodziły się tak wyjątkowe uczucia.